Cześć, jeżeli szukasz newsów ze świata marketingu, to co się pozmieniało we wrześniu na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze, na TikToku, to jesteś w dobrym miejscu. Zapraszam Cię na marketingowe podsumowanie miesiąca, w którym przedstawię Ci garstkę najciekawszych newsów, których nie możesz przegapić. Zapraszam do oglądania. Trudno w pierwszej nowości nie wspomnieć o Facebook Glasses, czyli tych okularach, dzięki którym będziecie mogli nagrywać bezpośrednio stories, nagrywać różnego rodzaju filmy. Całą informację o tym, co można zrobić z tymi okularami, podlinkuję oczywiście na blogu. Bezpośrednio będziecie mogli wejść i zobaczyć, jakie mają możliwości te okulary. Natomiast jest to tyle taka ciekawa opcja, która już na pewno, jeżeli obserwujecie rynek marketingu, widzicie, że ta opcja była wprowadzona już wcześniej przez Snapchata. Były to okulary, które można było bezpośrednio nagrywać snapy i wrzucać je na Snapchata właśnie. Facebook tradycyjnie to skopiował, wrzucił to za $300, zrobił to z Ray-Banem, czyli postawił powiedzmy na większą jakość i na markę tych okularów jako swój wyróżnik. Jak one sprawują się w czasie rzeczywistym, to też można o tym poczytać, bo już pełno testów się pojawiło na YouTubie, więc wystarczy sobie je obejrzeć i zobaczyć. $300, czy to jest dużo, czy mało, no to każdy zdecyduje, czy to zmieni świat social mediów, nie wiem. W przypadku Snapchata to się jakoś tak nie sprawdziło, nie rozszerzyło. Tutaj zobaczymy, jak to pójdzie dalej. To, że na Facebooku możemy podglądać w bibliotece reklam, jakie pozostałe reklamy są puszczane przez danego fanpage'a, to takiej opcji jeszcze tak naprawdę łatwo dostępnej nie było w Google Ads, a teraz Google ją uruchomił, czyli oprócz tego, że będziemy mogli zobaczyć, dlaczego widzimy tą reklamę, to klikając sobie bezpośrednio w tą reklamę i sprawdzając sobie dodatkowe informacje, będziemy mogli dojść do tego, jakie inne reklamy jeszcze ta strona puszcza, czy też ta firma, więc to jest o tyle ciekawe, że będzie można sobie łatwiej podglądać konkurencję. Jak wiemy, jedną z najważniejszych rzeczy dla wszystkich platform social mediowych i serwisów internetowych jest utrzymanie użytkownika jak najdłużej na swojej platformie, bo jak długo on tam jest, tak długo nie jest na innej platformie i można mu wyświetlać reklamy. Stąd też LinkedIn wprowadził inną formę, dodatkową formę postów. Są to artykuły dla stron, na których będzie można się jeszcze szerzej, bardziej wypowiedzieć, zachęcić ludzi do dyskusji w inny sposób na LinkedInie niż do tej pory w postach, które miały ograniczoną długość i liczbę znaków. Instagram w Australii uruchamia nową opcję, która się nazywa mapami w Australii i w Nowej Zelandii, czyli będzie można w ten sposób sobie odpalić, zobaczyć, które firmy są w naszej okolicy na Instagramie. Będą tam też się pojawiały dodatkowe ewentualnie hasztagi, możliwość wyszukiwania po hashtagu, czyli takeaway, czyli cokolwiek, co jest na wynos. No ciekawe, jak to im wypali, czy to przejdzie także do nas. To jest wszystko po to, żeby wspomóc i pokazać, że lokalny biznes, który nie jest e-commerce'em, też może w skuteczny sposób zaistnieć na Instagramie. No i to jest oczywiście wszystko w kwestii jeszcze testów. Już chyba nie ma co wspominać o tym, że Facebook kopiuje wszystko i przenosi wszędzie. Chodzi o to, żeby odmłodnić swoją publiczność. I tak naprawdę przeniesienie Reelsów do Facebooka można by powiedzieć, że to będzie kwestia czasu, ponieważ jest to nic innego jak spróbowanie podejścia do tematu takiego, jakim jest oczywiście TikTok. I zresztą jak widzicie nawet w tej reklamówce większość tych klipów jest podobnych do tego, co znajdziemy na TikToku. Co to znaczy? To znaczy, że w USA wprowadzono opcję taką, że Reels pojawią się bezpośrednio, że tak powiem, na naszym wallu na Facebooku i będzie można sobie oczywiście je nagrywać, wstawiać bezpośrednio tam. Być może to wszystko pewnie będzie połączone oczywiście z okularami do nagrywania, po to, żeby z okularów szło nie tylko na stories, ale szło także na Reels, które będą miały swoje specjalne miejsce, jak już powiedziałem, na wallu, na stories, więc trzeba zobaczyć, jak to tam im wypali i kiedy będzie uruchomione także w Europie. Trochę przedziwną sytuację testuje teraz YouTube. YouTube testuje opcję możliwości pobierania filmów przez subskrybentów YouTube'a w wersji premium, ale to nie będzie takie zwykłe pobieranie filmów, jakie znamy z tych stron, gdzie wejdziemy sobie, wrzucimy link, pobierzemy sobie to nasze wideo, które chcemy pobrać z YouTube'a na stałe, tylko to pobieranie, jak mówi TechCrunch, nie będzie takie, że pobierzemy sobie film i zatrzymamy go u siebie bezpośrednio, klikając właśnie tutaj w opcję pobierz, tylko pobierzemy sobie ten film oczywiście na komputer albo na smartfona, ale nie będziemy mogli się do niego dostać bezpośrednio z jakiegoś miejsca na naszym dysku twardym, tylko będziemy mogli sobie ten klip odtworzyć, wchodząc na YouTube'a i wybierając ten film, kiedy jesteśmy w wersji offline'owej, czyli tak naprawdę to YouTube będzie dalej tą przeglądarką, dzięki której będziemy mogli ten film obejrzeć. To tak jakby ten YouTube widocznie zakoduje tak ten materiał wideo w ten sposób, żebyśmy nie mogli go w inny sposób odtworzyć. No, dziwna sytuacja, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Nowością na Instagramie, a w zasadzie opcją, która jest w fazie testów, która już była w fazie testów w 2017 roku, teraz jest już w inny sposób testowana, jest to lista ulubionych, czyli będziemy mogli do listy ulubionych dodać sobie osoby, które mamy wśród znajomych, po to, żeby już tylko i wyłącznie pewne posty publikować tylko dla tej opcji znajomych. To jest na razie oczywiście testowane tylko na wybranych kontach.
Nie ma podsumowania miesiąca bez newsów od TikToka, ale nie okłamujmy się, jest to jedna w końcu z najbardziej pobieranych apek ostatnimi czasy, więc warto, jeszcze raz powtarzam, do niej zajrzeć. TikTok wprowadza opcję przypinania postów, czyli będziemy mogli stworzyć sobie jakiekolwiek nasze wideo, które było najciekawsze, najfajniejsze, dorzucić sobie, przypiąć. To jest akurat bardzo ciekawa i fajna opcja, bo w ten sposób możemy przypiąć te najciekawsze, które być może pomogą nam zbudować tą społeczność, bo o ile łatwo jest przyciągnąć i zrobić duże zasięgi na TikToku, o tyle trudniej te nawet duże zasięgi przekładają się na liczbę followersów, więc być może takie przypięcie tych tematów będzie troszeczkę ułatwieniem. Facebook za to testuje nowy sposób raportowania tego, kto oglądał nasze stories, czyli będzie nam pokazywał tylko i wyłącznie te osoby, które zareagowały na nasze stories, czyli albo je skomentowały, albo je polubiły, czy wysłały jedną inną emotikonkę. No, ciekawe, w jakim celu to jest, ale warto zobaczyć, czy też to macie u siebie. To na pewno mogłoby być ciekawe, gdyby te statystyki były podane w takim ujęciu, że mamy 50 tysięcy osób, które nas obserwuje na Facebooku, to stories widziało 30 tysięcy, a zareagowało tylko 1000. To by nam fajnie pokazywało statystyki, na przykład od razu pomogło nam powiedzieć procentowo, ile osób zareagowało, to żebyśmy wiedzieli, czy osoby je widziały, a jaki był procent tego engagement rate'u, więc jeżeli to w tym kierunku pójdzie, to może być naprawdę ciekawa, ciekawa statystyka, którą będziemy używali, zwłaszcza po to, żeby polepszyć nasze stories na Facebooku. Skoro jesteśmy jeszcze przy Facebooku, a Wy nie mieliście okazji zobaczyć mojego kursu na temat reklamy na Facebooku, na temat w jaki sposób komunikować się na Facebooku i nie tylko, bo to nie jest kurs skierowany tylko i wyłącznie o Facebooku, choć praktycznie ponad 9 godzin materiałów wideo jest stricte właśnie o tym, ale wchodzą też nowe materiały wideo, takie jak chociażby w jaki sposób budować materiały wideo, materiały reklamowe po to, żeby one były później skuteczne. Za chwilę dojdą nowe lekcje o tym, jak się reklamować na YouTubie, więc jeżeli chcecie zobaczyć cały plan kursu, zobaczyć opinie osób, które już na tym kursie były, to zapraszam Was do linku, który jest w opisie tego materiału i mam nadzieję, że skorzystacie. Jeżeli skorzystacie, a Wam się nie spodoba, macie 14 dni na zwrot i wtedy macie 100% oczywiście zwrotu gotówki. Czas na dwie ciekawostki. Twitter wprowadza opcję grup. To są takie grupy, jakie znacie, zresztą jak jest napisane, jak znacie na Facebooku. Natomiast znowuż ta opcja wyjątkowości tych grup przypomina trochę Clubhouse'a, czyli te grupy będą tylko i wyłącznie dla osób, które dostaną do nich zaproszenie, czyli będą to grupy zamknięte na ten moment, po to, żeby mieć tylko i wyłącznie własne kółko ludzi, którzy są zainteresowani danym tematem. Zatem jeżeli jesteście na Twitterze, warto zobaczyć, czy już tą opcję macie. Drugą ciekawostką jest to, co wprowadza w tym momencie YouTube. YouTube coraz bardziej tak jakby otwiera się na to, żeby ci mali twórcy zarobili te mniejsze pieniądze, a teraz pozwala tym małym twórcom na to, żeby mogli tworzyć i puszczać swoje posty w ramach postów na YouTube, a nie tylko w ramach, że tak powiem, wrzucenia materiałów wideo. Do tej pory ta opcja była dostępna tylko i wyłącznie dla osób, które miały ponad 1000 subskrybentów, ale albo to jest kwestia tego, że YouTube chce coraz bardziej pokazać, że jest platformą społecznościową, a nie tylko platformą do umieszczenia materiałów wideo, lub też po prostu chce wyjść w kierunku tych mniejszych społeczności, bo bardzo często ci twórcy, którzy mają mało subskrybentów, mają bardzo często bardziej zaangażowaną społeczność, bardziej przywiązaną i łatwiej jest im komunikować i nawiązać tą nić komunikacji i odpowiedzi na różnego rodzaju komentarze niż twórcom, którzy mają oczywiście zasięgi na setki tysięcy czy miliony subskrybentów, bo im ciężej jest po prostu odpowiadać na wszystkiego rodzaju komentarze czy zaczepki. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Mam nadzieję, że udostępnisz ten materiał, polubisz, skomentujesz, to wszystko oczywiście zwiększa moje zasięgi i życzę Ci oczywiście udanego miesiąca, udanych kampanii reklamowych. Do zobaczenia, cześć.